W życiu lubimy, jak jest wszystko łatwo i szybko, jednak nie zawsze tak jest. Pewne rzeczy są trudne i tego nie zmienimy, ale jest jedna koncepcja, która weszła mi w głowę i od momentu, jak ją mam w głowie, to ułatwiła mi wiele spraw. Cześć, nazywam się Filip Kowarski i w tym podcaście od kuchni pokażę Ci, jak prowadzę biznes i jak inwestuję. Mam to szczęście, że na swojej drodze spotykam niesamowitych przedsiębiorców prowadzących wielomilionowe biznesy. Mam też sporo przemyśleń i nie było miejsca, gdzie mógłbym się tym wszystkim podzielić. Więc jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak prowadzić swój biznes, to jest to podcast dla Ciebie. Na początku pytanie. Czy znasz kogoś, kto mocno podniósł swoje I Q? Zrobił sobie test, miał sto trzydzieści, potestował, coś porobił i wyszło mu sto sześćdziesiąt i takie I Q już mu zostało. Raczej się to nie dzieje. Raczej nawet się spodziewamy, że ludzie z I Q, które mają początkowo, to I Q będzie spadało. To dlaczego mówimy o czymś takim jak inteligencja finansowa? Zakładamy, że jeżeli ktoś jest kiepski z pieniędzmi, to kiepski pozostanie. Jeżeli ktoś jest dobry z pieniędzmi, to dobry pozostanie, ale może być tylko gorszy z czasem. A co jakbyśmy pomyśleli o finansach jako mięśniu? Mięsień ćwiczony rośnie. Każda decyzja, którą popełniamy, ona też sprawia, że nasz mięsień rośnie. Rośnie, ta masa mięśniowa po prostu nam przybywa. Kiedy samolot startuje, zużywa najwięcej paliwa. Jak się wznosi, ciągle dużo. Ale jak już jest na tej trasie przelotowej, to utrzymanie wysokości jest proste. Bardzo podobnie jest tutaj. Pierwszy rok uczenia się o finansach, inwestycji, biznesu jest to trudny rok. Dużo błędów, dużo porażek, dużo bólu. No, podobnie jak jest na siłowni. Idziemy pierwszy tydzień, pierwszy miesiąc, wszystko nas męczy, wszystko nas boli, chcemy się poddać, ale jeżeli wystarczająco długo utrzymamy to, że po prostu pojawiamy się i coś próbujemy i wyciągamy z tego wnioski, to ten mięsień będzie rósł. I sam ten koncept, że warto podjąć pewien wysiłek, nawet jeżeli coś jest trudne, coś jest nieprzewidywalne, coś jest nowe, sprawia, że będziemy dużo chętniej na to spoglądali właśnie w ten sposób. No bo jeżeli zakładamy, że nasze życie będzie tylko i wyłącznie proste, no to jak przychodzą jakiekolwiek trudności, to będzie nam trudno. Jeżeli zakładamy, że jakieś trudności mogą się pojawić, to będzie nam prościej. Weźmy pod uwagę na przykład coś takiego. Jeżeli ja chcę jutro iść na siłownię, to nawet zastanowię się nie, że jaki będę rano podjarany, bo dobrze wiem, że nie będę, tylko zastanowię się, co jeżeli wstanę jutro i nie będzie mi się absolutnie chciało iść. Czy namówię się chociaż na ten piętnaście minut, żeby pójść, wejść na siłownię na chwilę, podnieść kilka ciężarków, najwyżej wrócę do domu. Zobacz, jak to zmienia absolutnie cały koncept, bo jeżeli ja bym się nastawiał, że jutro muszę się obudzić zmotywowany, na pełnej bombie i tylko pod takim warunkiem pójdę na siłownię, no to pewnie bym się rozczarował, bo rano bym wstał, jestem zaklejony, zmęczony, Nie chce mi się iść. Ale jeżeli ja już dzisiaj wiem, że jutro się prawdopodobnie taki obudzę i w najgorszym wypadku pójdę na piętnaście minut na siłownię, no to w tym momencie łatwiej mi jest w ogóle to zaakceptować. No i tutaj mamy podobnie. Jeżeli wymyślam sobie, że chcę robić flipy albo otwierać firmę i nastawiam się, że ja muszę wszystko robić na pełnej motywacji, no to jeżeli tej motywacji, tej energii nie będę miał, to bardzo szybko się rozczaruję. Jeżeli ja od razu założę, że pewnie będą wyzwania, że pewnie będą problemy, że nie będzie mi się chciało, to tylko wystarczy wiedzieć, że to jest jeden dzień, dzisiaj się jeszcze trochę postaram, a jutro zobaczę. Więc bierzemy życie za rogi i po prostu każdego dnia wiemy, że nam się pewnie nie będzie chciało, ale po prostu odbębnimy swoją robotę. Bo praca nad mięśniem bardzo często wymaga po prostu wolumenu i powtórzeń. Zresztą moja ulubiona autobiografia Arnold Schwarzenegger wspominał, że dla niego najważniejsze jest powtórzenia, powtórzenia, powtórzenia. Czy mi się chce, czy mi się nie chce, po prostu to robię. I to doprowadza mnie do czegoś takiego jak życiorys zawodowy. Skoro wiem, że ten mięsień finansowy wymaga pracy, czasem będzie trudno, to po co ja jeszcze to robię? Wiem, że dużo osób, które oglądają mój kanał, słuchają moich podcastów, one nie skupiają się na tym, żeby stworzyć idealne C V. No bo po co? I tak go komuś nie pokażą. Ja na przykład nigdy nikomu C V nie pokazałem, poza oczywiście praktykami, które miałem obowiązkowe na studiach, ale wtedy szybko zrozumiałem, że raczej wolę pracować dla siebie i sam być sobie szefem, sam sobie dostarczać i wygód, i niestety też problemów, bo takie jest życie. Ale jak pomyślimy o tym, że jesteśmy przedsiębiorcami, inwestorami i budujemy coś takiego jak życiorys inwestora, przedsiębiorcy, będzie nam znowu prościej. Czyli ja chcę, żebyśmy my mieli takie wymówki dla własnego mózgu, dlaczego warto to robić. I tutaj bardzo fajnie mówił w jednym z nagrań na YouTubie Filip Piechowiak o tym, że ludzie nie zbierają opinii, nie dbają o to, żeby dokumentować wystarczająco swoje życie, a jeżeli skupimy się na tym, że wszystko, co robimy, każda współpraca, żeby to było dobrze udokumentowane referencją pisemną, opinią wideo, to zbieramy właśnie taki życiorys inwestora, życiorys przedsiębiorcy, który później ułatwia nam pewne rzeczy. No bo wyobraź sobie, że mam rozpocząć, zrobiłem sto flipów. Bardzo fajnie się realizowało te flipy z jedną ekipą albo z kilkoma ekipami i nagle zmieniam miasto. Nie mam żadnej ekipy, nikt mnie tam nie zna i muszę znaleźć nową ekipę. No to kto mi uwierzy, że ja już mam na koncie setki flipów, jak ja nie mam żadnych referencji, nie mam żadnych opinii. O ile prościej byłoby odnaleźć się w nowym mieście, pokazując na przykład własną stronę internetową, gdzie mamy już kilkanaście bardzo dobrych opinii z innymi ekipami remontowymi, które wykańczały bądź remontowały moje mieszkania, że współpraca była świetna, płatność była na czas, czysta przyjemność. Zobacz, jak taki życiorys inwestora, przedsiębiorcy ułatwiałby nam dalsze zadania.
Kolejna rzecz, która absolutnie ułatwia mi podjęcie wysiłku, to myślenie o tym, że możemy grać w szachy bądź być pionkiem. Nie wiem jak ty, ale ja zdecydowanie wolę rozgrywać partię szachów, niż założyć, że ktoś o moim życiu będzie decydował. Wiem, że granie w szachy będzie wymagało ode mnie myślenia, kombinowania, próbowania, zmierzania się z przeciwnikiem, ale ja z tej planszy nie zostanę zmieciony, tak jak każdy pierwszy lepszy pionek może być. Nawet jeżeli jestem królową bądź królem, no to w zasadzie mogę tą partię przegrać i ona się dla mnie kończy, a jeżeli ja gram w szachy, to mogę po prostu rozpocząć kolejną partię. I myślę sobie o tym, bo bardzo często mój kanał oglądają osoby poniżej czterdziestego roku życia, podcasty też, że my jeszcze mamy w tym momencie bardzo dużo czasu na podjęcie pewnych zmian i podjęcie pewnych tutaj nawet ryzyk. Bo jeżeli miałbym sześćdziesiąt lat, już moje życie byłoby ułożone, no to prawdopodobnie bym się zastanawiał, czy na pewno warto, chociaż wiem, że są osoby, które przychodzą do nas na szkolenia nawet w tym wieku, nawet i po siedemdziesiątce szukają czegoś nowego w tym momencie, ale wiem, że jednak mając dwadzieścia, trzydzieści, nawet czterdzieści lat, mamy jeszcze sporo czasu, żeby zmienić kurs. Zresztą w ostatnim odcinku mówiłem o tym, że my nie, nie wiemy, co będzie za dziesięć lat, ale jedno wiemy, że prawdopodobnie nie będziemy w tym samym miejscu, w którym byliśmy ostatnio. Co zrobić, aby ten wysiłek jeszcze bardziej ułatwić? Przede wszystkim zmieniamy muszę. Ja nie lubię nic musieć. No mogę. Ja mogę dzisiaj popracować, nie muszę. Ale jeżeli to ja decyduję, że mi się chce, to prawdopodobnie będzie mi się bardziej chciało, niż jak będę miał poczucie, o kurde, ja muszę to zrobić. I tutaj pytanie, ile lat powinno się spędzić na przykład w trzeciej klasie podstawówki? Podpowiedź jest oczywista, no jeden rok. To dlaczego my ludzie spędzamy kilka lat tkwiąc w tym samym miejscu, tylko dlatego, że nie chce nam się podjąć wysiłku? Dla mnie większym wysiłkiem jest zostać w miejscu i nic nie zrobić, niż coś zmienić i mieć chociaż wrażenie, albo przynajmniej tą nadzieję, że każda zmiana, którą robimy, doprowadzi nas do tego, w którym miejscu chcemy być. Często mylimy to też z multitaskingiem. Ja uważam, że multitasking nie działa. Mam nadzieję, że zgadzasz się w komentarzu. Jestem ciekaw, kto ewentualnie się nie zgadza. Czekam na udowodnienie, że multitasking działa. Ja patrząc po wszystkim, co robimy w firmie, to najlepsze efekty właśnie uzyskuję w tym momencie, jak skupiam się na jednym konkretnym projekcie, cisnę go do końca i dopiero rozpoczynam drugi. Jest jedna myśl, z którą chciałbym Cię zostawić. Otóż większość ludzi nie chce zarabiać milionów, ona chce wydawać miliony. To skoro wiem, że taka jest moja konkurencja czy moi przeciwnicy, to chciałbym zostawić Cię z takim podsumowaniem. Niech dla Ciebie będzie łatwe robienie rzeczy, które dla innych są łatwe do niezrobienia. Grając taką grę, na pewno wygrasz. Cześć! Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to więcej materiałów znajdziesz na filip kowarski kropka p l i koniecznie obserwuj ten podcast. Do usłyszenia.